Cześć, tu Rafał Nowak.
I Klaudia Matuszyńska.
Słuchacie podcastu Projekt Biznes, w którym będziemy rozmawiać o budowaniu kariery biznesu.
Mindsecie przedsiębiorcy, zdrowiu psychicznym.
Poruszymy również kwestie dotacji, marketingu i sprzedaży.
Zostań z nami, postaw na karierę.
Zaprojektuj swój biznes i znajdź pomysł na siebie. Cześć, dziś pierwszy odcinek solo, w którym porozmawiam o mitach dotyczących przedsiębiorczości. Poruszę w nim kwestie związane z przekonaniami, pułapkami oraz szansami na rozwiązanie często początkowo trudnych sytuacji właśnie związanymi z przedsiębiorczością. No i ważna rzecz, drogie panie, mam nadzieję, że się nie obrazicie, będę mówił w formie męskiej, no bo zwyczajnie mi tak będzie po prostu łatwiej. Natomiast wszystko to, co powiem, śmiało możecie odnieść do, do siebie. Więc tak, być może zauważyłeś lub nie, ale w Polsce istnieje wiele mitów dotyczących e, przedsiębiorczości, takich jak na przykład mm, pierwszy milion trzeba ukraść, prywaciarze to złodzieje, nic nie osiągniesz bez znajomości, twoja firma na pewno upadnie, innym się udało, tobie się nie uda, inni mieli więcej szczęścia niż ty, że im wyszło. No i teraz jest kwestia taka, że warto pamiętać, że od najmłodszych lat niejako jesteśmy programowani przez nasze otoczenie, wpajane są nam pewne wartości i przekonania i w momencie, gdy cała twoja rodzina pracuje na etacie, a ty w pewnym momencie swojego życia stwierdzasz, że chcesz otworzyć swoją pierwszą firmę, może okazać się, że twoi najbliżsi z troski o ciebie lub też poprzez to, że mają jakieś wpojone właśnie swoje przekonania, będą próbowali cię zniechęcić do tego pomysłu, mówiąc, że jest to ryzyko, że stracisz czas, że stracisz pieniądze, no i być może wiele innych różnych rzeczy zaczną wymyślać. Natomiast warto zwrócić uwagę, że mogą, ale nie muszą mieć racji. No i teraz pytanie dlaczego? Bo to właściwie od ciebie zależy to, co się dalej wydarzy. Oczywiście, statystycznie większość firm jest zamykana w pierwszym roku działalności, natomiast warto się zastanowić, co jest powodem takiego scenariusza. No bo bycie przedsiębiorcą ma wiele plusów, ma też wiele minusów. Być może kojarzysz taką grafikę, która krąży po internecie, obrazującą tak zwany sukces, gdzie widać górę lodową i nad powierzchnią tej góry jest słowo sukces, a pod powierzchnią wody widać słowa takie jak determinacja, poświęcenie, rozczarowanie, dobre nawyki, ciężka praca czy oddanie. Pewnie moglibyśmy dodać jeszcze parę innych kwestii. Na pewno warto oczywiście pamiętać o czymś takim jak nauka i czas. Mam tutaj na myśli czas, który poświęcisz właśnie na tą naukę na początku swojej drogi biznesowej.
Pamiętam właśnie, gdy sam zaczynałem swoją przygodę z przedsiębiorczością, no nie da się ukryć, byłem mocno zielony z tego, jak to wszystko funkcjonuje, jak funkcjonuje świat biznesu, na co w ogóle zwrócić uwagę, jak budować zespół, jak działają podatki, jak budować firmę, czy jak delegować. No i z czego to wynika? Z tego, że w mojej rodzinie no, nie ma zbyt wielu przedsiębiorców, z tego, że na podstawach przedsiębiorczości w szkole uczyliśmy się, jak pisać C V, co jak zapewne zgodzisz się, było no, <laughs> bardzo przedsiębiorcze, z tego, że nie uczyłem się wcześniej o budowaniu firmy, nie uczyłem się o sprzedaży, marketingu, niestety dość późno trafiłem na wiele wartościowych książek i kursów. No i chciałbym, abyś otwierając firmę z nami, jako firmą Projekt Biznes lub bez nas, miał świadomość, z czym to się je i na co przede wszystkim zwrócić uwagę. Michael Gerber popełnił fantastyczną książkę pod tytułem Mit przedsiębiorczości, no i właściwie stąd nazwa dzisiejszego odcinka. Ja zachęcam Cię serdecznie do przeczytania jej i wyciągnięcia swoich wniosków. Ja w tym materiale podzielę się swoimi. I przechodząc już do konkretów. Jeżeli dziś pracujesz na etacie w korporacji i myślisz, że chcesz otworzyć swoją działalność, fantastycznie. Jednocześnie musisz być świadom tego, że bycie specjalistą w jednej dziedzinie nie jest gwarancją sukcesu w biznesie. W korporacji masz cały sztab ludzi, który zajmuje się swoją pracą i być może o pewnych rzeczach nie musisz myśleć. Podobnie jeżeli pracujesz w innej firmie, która już działa od jakiegoś czasu. Osobiście uważam, że prawdopodobnie będąc specjalistą w jednej dziedzinie, nie jesteś gotowy na bycie przedsiębiorcą. Dlaczego? Weźmy pod uwagę kilka zawodów specjalistycznych, takich jak na przykład księgowy, lekarz, fizjoterapeuta, prawnik, mechanik, blacharz, coach, psycholog czy psychiatra. No i tutaj <laughs> możesz dodać cokolwiek zechcesz, wszystko, wszystko to, co pasuje do Ciebie. No i teraz tak, zacznijmy od tego, czego nauczyłeś się w szkole, czego nauczyłeś się na studiach, no i później co fizycznie robisz w pracy. Na przykład lekarz uczy się między innymi anatomii, sposobu funkcjonowania człowieka, uczy się chorób, sposobów ich leczenia, no i oczywiście w zależności od specjalizacji e, uczy się wielu innych ważnych rzeczy. Księgowy uczy się o rachunkowości, podatkach, o tym, jak księgować. Co do reszty zawodów, zastanów się samodzielnie, kto się czego uczy. I teraz ważne pytanie, co z przedsiębiorczością? Jeżeli zajmujesz się księgowością, to prawdopodobnie wiesz już coś o podatkach, ale jeżeli nigdy nie miałeś do czynienia właśnie z księgowością, nie uczyłeś się o podatkach, jest duża szansa, że tak jak ja będziesz zielony. A więc tutaj duży plus dla, dla księgowych. Natomiast kolejne pytanie, gdzie jest nauka pozostałych ważnych elementów, takich jak pozyskiwanie klientów, sprzedaż, negocjowanie, zarządzanie ludźmi, budowanie firmy, skalowanie, delegowanie, oddzielenie pieniędzy prywatnych od firmowych, no i wiele innych aspektów biznesu. Tak naprawdę nie ma tego. I właśnie tutaj warto się zatrzymać i zastanowić, co ja już potrafię, co warto, żebym się nauczył, od kogo i jak mogę się tego nauczyć i jak chcę, żeby wyglądał mój biznes. Możesz mieć jednoosobową działalność, może marzy Ci się na przykład większa firma, w której będziesz odpowiadał za zespół. I tutaj warto zwrócić uwagę na słowo odpowiadał, odpowiedzialność. Budując biznes, bierzesz niejako na siebie też zobowiązania wobec świata. Możesz dać mu to, co najlepsze, czyli siebie. Jednocześnie pamiętaj, że Twój zespół powierza w Tobie nadzieję, wierzy Ci, że podołasz, że ich rodziny, dzieci, kredyty, ich poczucie bezpieczeństwa e, będą dzięki Tobie zaopiekowane. No i prawdopodobnie po drodze zdarzą się różne <laughs> nieprzewidziane sytuacje, jak to w życiu bywa. Jednak warto starać się przewidzieć to, co może pójść nie tak. A gdy to już nastąpi, szukać optyma- optymalnego rozwiązania. W tym na pewno pomoże Ci wiele narzędzi, takich jak SWOT, dzięki któremu możesz przeprowadzić analizę swoich mocnych oraz słabych stron oraz zwrócić uwagę na zagrożenie i szanse. Warto też przeprowadzić analizę w oparciu o Business Model Canvas, który też pomoże Ci zrozumieć, co Ty właściwie chcesz zrobić, gdzie są Twoi klienci, jak się wyróżnić, jakie to wygeneruje koszty. No i teraz idąc dalej. Sporo biznesów początkowo jest tworzonych przez specjalistów danej dziedziny. I tak jak wspomniałem, jeżeli jesteś dobry w swoim fachu, nauczyłeś się już sprzedawać, pozyskiwać klientów, to czas na kolejny krok, czyli rozwinięcie swojego biznesu. Czyli znowu powinieneś teraz nauczyć się tego, jak być liderem, jak zarządzać ludźmi, jak delegować, jak rekrutować i tutaj ważna rzecz, jak oddawać odpowiedzialność. Bazując na moim doświadczeniu mogę Ci powiedzieć, że z tym oddawaniem odpowiedzialności wcale nie jest tak łatwo. Bo jeżeli robiłeś całe życie coś sam i wiesz, że robisz to dobrze i nagle ktoś ma to zrobić za ciebie, no to z tyłu głowy możesz mieć taki duży znak zapytania. Co się stanie, jak sobie poradzi, a co jeżeli sobie nie poradzi, czy nie wiem, położy twoją firmę, czy nie, jak to w ogóle będzie funkcjonowało. No i wielu właścicieli tak naprawdę w swojej codziennej pracy gasi pożary. Wielu właścicieli negocjuje samodzielnie duże kontrakty. Co to powoduje? To, że upośledzasz ludzi i prawdopodobnie nie będziesz mieć więcej czasu na swoje życie, będziesz cały czas zajęty, bo będziesz pracować w firmie i nie będziesz miał czasu na to, żeby pracować nad firmą.
Tak? Dobrze słyszysz? Musisz mieć czas, żeby pracować nad firmą, a nie w firmie. Zastanówmy się teraz chwilkę, jaka jest różnica. Podpowiem Ci, ogromna. Dlaczego? Pracując w firmie, dalej zajmujesz się działalnością operacyjną, dalej być może pozyskujesz klientów, dalej realizujesz projekty. Pracując nad firmą, zastanawiasz się nad tym, jak nią ulepszyć, co poprawić, kogo zatrudnić, kto za co ma być odpowiedzialny. Początkowo oczywiście będziesz robić jedno i drugie, natomiast w praktycznie jednym z ostatnich etapów, jeżeli chodzi o Twój cykl w biznesie, powinna być rola właściciela, o ile tego oczywiście chcesz. Czyli jest to moment, w którym wycofujesz się niejako z działalności operacyjnej i możesz teraz pomagać ludziom, możesz ich wspierać, podpowiadać, pokazywać błędy, a Twój zespół będzie realizował mm, cele, wizję, misję firmy i tak dalej. Jeżeli bycie przedsiębiorcą jest tak skomplikowane, to czy Ty podołasz? Nie wiem. Natomiast jak widzisz, nie jest to łatwe, jednak warto pamiętać o tym, że skończone jest lepsze niż perfekcyjne. Więc proszę Cię bardzo, nie szukaj teraz wymówek, że nie otworzysz swojej firmy, bo musisz teraz się wszystkiego nauczyć. No i teraz kolejne dwa, trzy, pięć, dziesięć lat będziesz odwlekać swoje marzenie o firmie, bo Ty musisz tego wszystkiego nauczyć. Natomiast bardzo Cię proszę o to, żebyś się przygotował do tego, jak prowadzić biznes, aby nie zrobić zwyczajnie krzywdy, czy sobie, czy ludziom w Twoim otoczeniu. I na koniec życzę Ci wielu sukcesów oraz abyś spełnił swoje oczekiwania, niekoniecznie od oczekiwania innych ludzi, bo tak naprawdę najważniejsze jest to, czy Ty będziesz się czuł dobrze z tym, że prowadzisz firmę lub jej nie prowadzisz, a gdybyś potrzebował pomocy w pozyskaniu dotacji na start działalności lub wsparcia w zaprojektowaniu swojego biznesu, pisz lub dzwoń śmiało. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy za wspólnie spędzony czas. Słyszymy się w przyszły czwartek.
Dajcie znać, co zabieracie dla siebie. Śledźcie nas w mediach społecznościowych. Linki znajdziecie w opisie.